Zegarek z innego wymiaru. Adam wędrował między stoiskami targu staroci, przerzucając w dłoniach drobiazgi, które kryły w sobie historię minionych lat. Jego uwagę przyciągnął zegarek, stary, ale w doskonałym stanie, z misternie wygrawerowanym symbolem na tarczy. Sprzedawca, tajemniczy starzec, spojrzał na niego przenikliwie i szepnął: To nie jest zwykły zegarek. Zaintrygowany, Adam kupił go i zaraz po wyjściu z targu założył na nadgarstek. Świat wokół niego zmienił się w jednej chwili. Rzeczywistość zaczęła pływać, przekształcać się i falować w rytmie tykających wskazówek. Każda sekunda otwierała przed nim nową wersję świata. W jednej chwili ulica była wypełniona futurystycznymi pojazdami. W kolejnej stał na bruku sprzed wieków, a potem zobaczył swoje odbicie w witrynie sklepu, jako starca, który jeszcze chwilę temu był sprzedawcą zegarka. Adam szybko zrozumiał, że zegarek pozwala mu podróżować między nieskończoną liczbą wersji rzeczywistości. Ale czy to dar, czy przekleństwo? Każda sekunda była decyzją. Zostać czy ruszyć dalej.